Jest środa, 28 września. Euro kosztuje dzisiaj 4,80, a kilkadziesiąt godzin temu dolar przebił historyczną granicę 5 zł. W ciągu ostatniego tygodnia z polskiej giełdy wyparowało ponad 40 miliardów złotych. I wczoraj trafił na nasze biurka raport wybitnych polskich ekonomistów, którzy stwierdzili, zanim wybuchła wojna rosyjsko-ukraińska, że polska gospodarka jest na krawędzi katastrofy. I zdaje się, że rząd PiSu zrobił solidny krok naprzód. I w tak trudnym czasie, co robi ta władza? Rusza na wojnę z polską przedsiębiorczością. Ustawa Sasina. Podatek nałożony wstecz na marżę brutto. Przedsiębiorcy dobrze rozumieją, że to oznacza śmiertelne zagrożenie dla polskich firm. Do tego minister Ziobro z pomysłami gigantycznych kar, bez wyroków sądowych na polskie firmy. Już nie mówię o cenach gazu i prądu, które dobijają polskich przedsiębiorców od wielu, wielu miesięcy. Oni potrzebują pomocy i zrozumienia, a nie ataków. Chcę to bardzo wyraźnie powiedzieć. Polscy przedsiębiorcy nie zostaną sami w tej trudnej chwili. Użyjemy wszystkich dostępnych środków, aby te niebezpieczne, głupie pomysły władzy zablokować.